Trzy, trzy, dwa, jeden, dobra. Dzień dobry, tutaj Mikotak. W dzisiejszym odcinku nagrywamy Minecrafta. Aaaa! Jeśli chcecie więcej odcinków z serii Minecraft Survival, e, że sam gram jakby Survival, dajcie łapkę pod tym filmem, komentarz chcę serię i suba. Więc zaczynamy. W dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, ponieważ, ponieważ jest sytuacja. Więc poczekajcie. Teraz ustawię kamerkę ładnie. Kurde, no dobra. Poczekajcie, ustawiam kamerę. Ta kamera musi być ustawiona. Yy, I co tam widać? Yy, z tego co widzę, że nic nie widać. Czekajcie, jakoś to tak trzeba rozplanować dom. Ech. Sorry, jak na razie to tak się wychodzi, że trochę słabo, ale dobra, poczekajcie. Eee, e, poczekajcie, dobra. Mam problem jak na razie, poczekajcie chwilę. Dobra, elo, elo, tutaj Mikotek. Dobra. Dobra, uwaga. W takiej pozycji powinno to być. Okidoki. Dobra, i jak na razie to sorry, że nagrywam z fona, ale na razie mój budżet wychodzi z zera, więc tak wychodzi. Dobra, F pięć i gramy, dobra. E, więc w dzisiejszym odcinku gramy w Mina. E, e, jak coś, to moje odcinki będą regularnie co tydzień. Około dziesięcio-pięciominutowe, jak na razie mój budżet mało, mało wychodzi. Ile już jest tego filmu? Poczekajcie chwilę. <laughs> Już dwie minuty, a ja dopiero zacząłem craftować drewno, dobra. Jak coś, to jest Minecraft jeden czternaście, więc akurat widzicie, co ja robię na klawiaturze w ręce, więc spoko. Yy, dobra. Craftujemy tutaj, o, pięknie. Mamy crafting, trochę patyków. Yy, no niech będzie style. Dobra. Yy, więc dobra. Yy, trochę sobie poniszczę, bo chcę jakąś sadzonkę.
O, bony, nie wiem, co się dzieje, ale dobra, jakaś sadzonka. No widocznie nie, no dobra. Mm, no to postawiamy crafting. Craftujemy jak zawsze. O, podstawowy kilof, dobra. E, I jak na razie to sobie zamieszkam chyba gdzieś tutaj, więc posadzę sobie bambusy. Bambusy są niby bardzo ważne, są bardzo ważne, więc niech rosną mi. Bambusy podobno są ważne, więc tutaj robię jakąś farmę przy wodzie, no dobra, niech będzie. Uuu, dobra, pięknie, dobra, niech rosną, dobra. A my tutaj sobie pokopiemy jeszcze troszeczkę drewna. Jak coś, tutaj jest seria bez cięć, nie robię tutaj żadnych cięć, więc... Więc nie złoście się, że mam lagi. Poczekaj, ja muszę te lagi jakoś zoptymalizować. O, fajnie, już mi dobrze było, czekajcie. Options, e, control, nie control. Languages, <laughs> nie languages, wideo. Muszę zmniejszyć sobie do sześćdziesięciu i chunk. Chunk muszę sobie do szesnastu, bo coś mi... Może minimap level też, o. Gra na Crystal Lancerze jak coś, ale ja jeszcze raz, jak chcecie większą, więcej e, takich typu odcinków, dawajcie lajka, suba i komentarz pod filmem. To jest obowiązkowe. Jak chcecie mieć więcej takich odcinków, poczekajcie, ile już mi tu wychodzi? cztery minuty, dobra. Więc, więc będzie fajnie, dobra, done. E, co tu jest? Ehm, jakaś sadzonka, dobra. E, gramy, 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 gramy. <laughs> Co ja, dobra. E, mam jakąś sadzonkę, jestem zadowolony. Wi- Rozumiecie, co się dzieje? Po prostu ja, ja już, ja takiego czegoś zachowania nie rozumiem. Ale teraz chyba trochę są mniejsze lagi, mi się wydaje. Uuu, jakiś nowy kwiat, ja go nie znam. Wiecie, ja dopiero pierwszy raz gram w jeden czternaście, więc... Więc się nie dziwcie czasami mojego dziwnego zdziwienia, że coś jest, bo ja nawet jeden trzynaście nie grałem, więc dla mnie nawet te glony są dużym zaskoczeniem, więc dobra. E, kraftujemy, e, mam już kilof, dobra, e, więc tak. Kopiemy jakąś dziurę małą. E, I chyba sobie zrobię jakieś glony, muszę sobie pokopać, żeby mieć jakieś jedzenie, bo z tego się co się dowiedziałem, no to glony są jadalne, więc pójdę za chwilę po glony, poczekajcie, o, ładnie tutaj wszystko. Yy, I jak coś, to może jeszcze dzisiaj zrobię odcinek, jak gram z kimś w Mina Mina razem, ale to z kimś, pamiętajcie, z kimś, z kolegą najlepiej. Bo on powiedział, że jest RODO, nie można wypowiadać imienia, więc wiecie, więc chyba ro- można zrozumieć. Dobra, więc troszeczkę pokopię, na piecyk sobie pozbieram. Tutaj ładnie wszystko robię.
No dobra, no to jeszcze raz powtarzam, jeśli chcecie takich typu odcinków, dajcie lajka, suba pod komentarzem. No i oczywiście wszystko, no i to wszystko, co chcę, no. A, i jakby coś to powtarzam, za tydzień około, czy za sześć dni robię giveawaya w Fortnite e, na fajne bronie typu e, coś tam, zapomniałem, wielkanocny coś tam, grabarz może, dynka, jakieś hydry. No to się jeszcze zobaczy, Nocturno tak samo, więc to wszystko się zobaczy, więc zakop... <laughs> zakopię to coś, więc informuję was. Dobra, fajnie, tutaj bambusy mi rosną. Dobra, e, więc tak, więc chyba tak się robiło piecyk, tak, z dwa piecyki mi zrobię sobie. E, gramy bez... Uuu, co to jest? Ognisko! Pierwszy raz takie coś widzę. Co tu jeszcze? <gasps> Kusza! Skąd oni dodali? A to jest bambus i lina, dobra. E, tak, na początku tak, to chcę zrobić i to chcę zrobić, to chcę zrobić i gdzie jest motyka, siekiera, motyka i to i tamto. E, co to jest? Z bambusów można, no to to jest chyba trochę prawda, e, jungle wood. Jungle log? Można zrobić jungle wood, aha. E, dobra. E, okej. E, dobra. E, crafting mam, wszystko mam, dobra. Jestem zadowolony, dobra. E, zbieram z mojej farmy e, tutaj jak widzicie. Mhm. Okej. Bo jak na razie to na początek gry zamieszkam sobie tu, bambusy są bardzo ważne i widocznie jeszcze muszę zbierać do tego, wiecie co. Pisało mi, że jeszcze muszę zbierać do tego, e, jak się to nazywało, mm, e, sieci, więc będę musiał walczyć. Jaki mam tutaj e, tryb? Poczekajcie, options. E, oczywiście gramy na easy, bo jaskiniowcy zawsze grają na easy, pamiętajcie o tym. Szkoda, że tu nie mam komend, bo tu już jestem w trochę małej dół. Ale dobra. E, co tu ja miałem zrobić? A. E, dobra, jeden oak. Jungle wood, ok. Jestem zadowolony na razie. E, hmm. Ile jest materiału? Bo ja chcę dzisiaj taki krótszy odcinek zrobić, nie za długi. Okej, dobra, jest wszystko dobrze, więc tak. A, miałem zebrać ten. E, miałem zebrać e, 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 to coś, e, bo to jest niby ważne. Okej, fajnie, fajnie, zebrałem. E, okej! Okay.
Okej. Okej, gdzieś to jest. <gasps> Ktoś mnie bije. <gasps> To wszystko się unosi. Lol. Dobra. Jem surowe. Już mam tego takie zapasy. Okej, jestem w dupie, bo jest noc ogólnie, a tutaj się spawnią tego co wiem potwory, więc ja już e, wieję. E, wieję! Wieję! Mm. Dobra, mm, jem. Ja to chcę zjeść. Chcę zjeść, dobra, nie mogę. E, dobra, e, to tak, e, szybko. E, to coś, e, chyba gdzieś tu i drewno, dobra. Przepalaj się, przepalaj się, przepalaj się, przepalaj się, przepalaj się, dobra. Okej, zrobię tutaj, nie wiem. E, poczekajcie, ja chyba sobie wezmę to takie coś. Multi to nie, sync. E, tylko tak, e, edit. Open, make, e, make, edit, optimal world, escape, e, channel, optimal, o, ja cię, e, make coś tam, no to fajnie, edit, reset icon, open. <laughs> No to fajnie, bez cheatów to będzie. Dobra, więc wiecie co? Ja jestem małej dupie, dobra, mm, jemy sobie to. Na razie tutaj się coś spróbujemy obronić. Wezmę tak, e, pięć ataku, e, to zamiast tego i to zamiast tego, kwiatki tutaj, stak tego czegoś tutaj. Okej, mamy to tutaj, bierzemy. E, no dobra i spróbujemy jakąś noc, więc dzisiejszy odcinek trwa do piętnastu minut, więc jeszcze troszkę, więc jeszcze troszeczkę, dobra. Mm-hmm. No, wiedziałem, pierwszy zombiak Mofat, jest, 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 pięknie, dobra. E, Monster Hunter. E, dobra, tutaj się fajnie bambus mi rośnie, ale to nie jest aż taki rzadki w dżungli. E, dobra, e, tutaj mam trzy. Co? Dobra, e, tutaj jedzenie chcę mieć tutaj. Jemy, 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 jemy. Okej, tego to trzeba strasznie sobie dużo naspawnić. E, dobra, mm, hmm, dobra. Mm.
E, dobra, chyba siekierką tu się będzie szybciej zbierało. No tak, szybciej. E, dobra, e, pyk, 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 pyk. Z bambusów też z tego co ja widziałam można robić patyki, więc spoko. E, dobra, tylko tak, e, z jakieś drewno, tylko nie, ja się boję. E, mogę zrobić patyki właśnie z bambusów, właśnie dlatego ja mówię, że to jest spoko. Bo kat bambus mi szybko rośnie, ale z tego co ja e, się dowiedziałem, to bardziej, bardziej na rusztowanie się opłaca wydawać, ale mi się na razie niepotrzebne, bo ja na razie nie będę robił jakiegoś big house'u, więc dobra, jemy. Ale to się strasznie szybko je. E, tu się ma Optifine'a? Nie ma. No dobra. A tu można robić to, co w każdym miejscu? A można mieć drugą rączkę? Ej. A można! Okej, fajnie. F, F. Dobra, przemiana to jest na F, F. No fajnie, fajnie, fajnie. E, dobra, a można bić? A nie, to tylko miecz, tylko miecz tak może, dobra. To sobie czekamy, dobra, e, przepalamy sobie. Tylko chętnie by mi się e, przydał jakiś drugi piec, gdzieś tutaj. Sobie coś oświetlę, dobra, co tam wezmę? Jungle. E, tutaj też sobie przepalę, o, dzięki za oświetlenie. E, I chętnie by sobie wzię- zrobił ognisko, bo, e, bo ja nie wiem, co on robi, a akurat ja lubię testować e, nowe rzeczy, więc porąbię sobie troszeczkę tego drewna. Oby, żeby jakiś creeper mnie nie zabił, ale dobra. E, e, dobra. Przepaliłeś, fajnie. Niszczę ciebie, bo tutaj mi nie jesteś potrzebny, dobra. E, to tak, crafting. E, jedzonko już mam, jeszcze tylko jeden. E, sprawdzę, czy jakiś creepera nie ma, dobra. Dziękuję bardzo. Albo dobra, ty się już tam do końca dopal. E, to tak. Hmm. Dobra, jemy, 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 dobra. Pięknie wszystko, patrzcie, jak ładnie wyglądam. O nie! O nie! Jestem w dół. Jestem w totalnej, jednak... Ale i tak, a zapomniałam, przecież ja będę teraz to przepalał. E, dobra, e, dobra, tylko jedno mi jest potrzebne z tego co patrzyłem na ognisko. Ognisko, gdzie, co to jest? Draid, jakiś blok. Co to jest? Aha. Smoker, okej. Okay. Checklist, checklist, okidoki, wszystko fajnie. E, teraz tak, e, gdzie to się robiło? E, bo chcę to coś zrobić też. E, co to robi? E, smoker. Chcę zobaczyć. Aha. Co robi smoker? Chcę się dowiedzieć.
E, aha. Czyli takie coś robi, dobra. E, crafting. E, gdzie jest ognisko? Ognisko jest potrzebne tak. Przecież mam węgiel. Harol. Patyki mam. Tylko jeszcze jakiś y, jeden, no dobra. Raz korzy śmierć. No. Mm. Mm. No kurde, no. Co to jest? Dobra, mam. Coś to razie czego mam F, dobra. E, kraftuję sobie to ognisko. Dobra, craft. Chyba mi się przyda na takie podróże. Dobra, gdzie je postawię? Tu? <gasps> A coś można w nim robić? Można na przykład, nie wiem, przepalać? <gasps> Dobra! Ej, spoko jest! Dobra, za dużo drewna już na tym trafię. Już takie ognisko niż mi przypala. Dobra, spoko, spoko. Y, tutaj, dobra. Y, ile materiału już minęło? siedemnaście minut, więc dobra. Y, więc na dzisiejszy odcinek to tyle. Więc jeśli, y, więc y, jeśli naprawdę chcecie więcej takiego typu odcinków, to mm, y, to dajcie subskrypcję, lajka, komentarz pod tym filmem, więc pa pa. Tum turum.